Dzień dobry, witam wszystkich i zapraszam na świąteczne wydanie naszych szkolnych wiadomości. Grudzień to w naszej szkole miesiąc szczególnej pamięci o górnikach i naszym patronie. Coroczny konkurs wiedzy o Janie Wyrzykowskim wpisał się już na stałe w kalendarz szkolnych wydarzeń.
Tradycyjnie w konkursie biorą udział uczniowie klas trzecich. W tym roku zmierzyły się ze sobą cztery drużyny trzecioklasistów. Uczniowie musieli przede wszystkim wykazać się znajomością życiorysu Jana Wyrzykowskiego oraz szkolnych tradycji związanych z patronem. Rywalizacja była bardzo wyrównana, a o ostatecznym zwycięstwie zadecydowała dogrywka. Najlepsza okazała się drużyna klasy trzeciej B.
piątego grudnia obchodzony jest Dzień Wolontariusza. Z tej okazji o idei pomagania innym i działaniach charytatywnych w naszej szkole opowiedzą Wam nasi szkolni wolontariusze.
Praca wolontariusza polega na pomaganiu innym osobom bez oczekiwania zapłaty. Wolontariusz pomaga innym ludziom, zwierzętom i środowisku.
Zgłosiłam się, bo chciałam zrobić coś pożytecznego i poczuć, że mam wpływ na innych. Myślałam, że to też będzie dobra okazja, żeby poznać nowych ludzi i doświadczyć czegoś nowego.
Kiedy komuś pomagam, czuję się po prostu dobrze. Czuję, że mam na coś wpływ i daje mi to dużo satysfakcji.
Wolontariusz powinien być życzliwy, cierpliwy i chętny do pomagania. Dobrze też, żeby był odpowiedzialny, bo inni na niego liczą.
Myślę, że wolontariuszem się jest, bo to bardziej sposób myślenia niż jednorazowa akcja. Jeśli pomaga się z serca, to zostaje to w nim na dłużej.
Akcje, jakie do tej pory zrobiliśmy, to sprzątanie zaniedbanych grobów na lubińskim cmentarzu, sadzenie żonkili dla hospicjum oraz akcja Poczytaj mi kolego, czyli czytanie utworów przez wolontariuszy dla młodszych klas.
Przewidziane są trzy akcje. Pierwsza z nich nazywa się Szlachetna Paczka. Druga akcja nazywa się Zostań Świętym Mikołajem. Obejmuje ona zbiórkę zabawek, książeczek i przyborów szkolnych dla potrzebujących dzieci. Trzecia akcja to konkurs charytatywny Ile waży Święty Mikołaj?
Już po raz czwarty w, w naszej szkole organizujemy akcję Szlachetna Paczka. Akcja organizowana z okazji Świąt Bożego Narodzenia, bo nie każdy święta Bożego Narodzenia spędza z rodziną. Są ludzie samotni, ubodzy i potrzebujący. I w tym roku taką osobą, której nasza szkoła pomaga, jest pani Genowefa. Akcja jest wyjątkowa pod tym kątem, że angażuje tak naprawdę wszystkich, wszystkich w szkole, i rodziców, i nauczycieli, pracowników, i uczniów, bo wszystkie potrzebne artykuły do paczki przynoszą i uczniowie, i ich rodzice, też pracownicy szkoły, więc jest to też okazja do tego, aby faktycznie razem, wspólnie zrobić coś dobrego.
Pomaganie jest ważne.
Święta Bożego Narodzenia zbliżają się wielkimi krokami, a w naszej szkole już od dawna panuje świąteczny nastrój. Zobaczmy, co zarejestrowało oko naszej kamery poszukującej magii świąt. Na zakończenie zapraszam do obejrzenia krótkiego wystąpienia naszego dyrektora, pana Chrystiana Halicza.
Szanowni nauczyciele i pracownicy, drodzy rodzice, uczniowie i przyjaciele szkoły. Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku pragnę przekazać Wam serdeczne życzenia spokoju i radości. Niech te szczególne dni przyniosą ciepło wspólnych chwil spędzonych w gronie najbliższych. Niech zapach choinki i blask świec napełni Wasze serca miłością i nadzieją. Szczególne słowa kieruję do naszych uczniów. Niech nadchodzący rok przyniesie Wam satysfakcję z odkrywania nowych umiejętności, rozwijania pasji i budowania dobrych relacji. Z całego serca życzę wszystkim pięknych i pełnych dobra świątecznych dni oraz szczęśliwego nowego roku.
I to już wszystko w dzisiejszym wydaniu. W imieniu naszej redakcji życzę Wam spokojnych i pełnych radości świąt oraz spełnienia marzeń w nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Do zobaczenia.